Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie. Ja jestem Prakero i zapraszam Was na 52. odcinek w naszej serii w grze UFC 4 Stwórz Zawodnika. W tym materiale specjalnie dla Was zrobiłem Shamila Musaeva, tak jak mnie prosiliście ostatnio, także macie. Jeżeli chodzi o typ zawodnika, no to wybieracie zapasik, rębajło. Jeżeli chodzi o informacje ogólne, to tutaj możecie sobie zastopować. Postawę walki wybrałem mu Conor McGregor, bo wydaje mi się, że to jest takie dość podobne do jego postawy. Także to wybrałem. Przejdźmy sobie dalej. Jeżeli chodzi o wygląd, no to tutaj włosy wybrałem włosy numer 41. Jeżeli chodzi o brwi, no to wybrałem brwi numer 3. Jeżeli chodzi o zarost, no to wybrałem zarost numer 10. Jeżeli chodzi o owłosienie ciała, to nic nie wybierałem. Z kolorem włosów miałem o tyle problem, że nie wiedziałem, który ustawić, tak? Bo ciemny brąz i czarny też pasuje, tylko że w zależności od tego, jakie światło jeszcze pada na niego, to też te włosy są albo jaśniejsze, albo ciemniejsze, ale wydaje mi się, że ciemny brąz to jest najlepszy wybór. Jeżeli chodzi o brwi, no to też wybrałem ciemny brąz, zarost wybrałem czarne, owłosienie ciała ciemny brąz. Tyle jeśli chodzi o włosy. Tutaj przejdźmy sobie do ustawienia głowy. Wybieracie szablon numer 13. Przejdźmy do modelowania. Tutaj sobie możecie zastopować. Ustawienia głowy, brwi, oczy, policzki, uszy, nos, szczęka, broda, usta, no i na końcu wargi. Przejdźmy sobie teraz do oczu. Oczy wybrałem jasny brąz, chociaż zastanawiałem się tutaj jeszcze między normalnym brązem, ale to już możecie sobie tam sami ustawić sobie takie, jakie się wam będą podobać. Na pewno do wyboru jest albo brąz, albo jasny brąz. Ja wybrałem jasny brąz. Jeżeli chodzi o tułów, no to tutaj wybrałem ciało numer 4. Jeżeli chodzi o skórę, to odcień numer 5. I w sumie to chyba tyle, bo ubrania to możecie sobie też ustawić według siebie, no ale tutaj ja wybrałem spodenki błękit. To są dokładnie, już wam pokazuję, które spodenki. Luźne spodenki błękit wybrałem. Jeżeli chodzi o rękawice, to wybrałem zwykłe białe. Standard rękawice białe, no i tutaj ochraniacz na zęby UFC, chociaż to też możecie sobie wybrać jaki chcecie. Mam nadzieję, że ten Shamil Musaev w mojej interpretacji tutaj się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie i oczywiście nie zapomnijcie kliknąć dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się, do zobaczenia, hej hej!